Jakimś olejkiem tu mam, to popsikam. Ten procesor. Tu mam jakiś olejek z alkoholem, to wypsikam go. Żeby się schłodził trochę. Popsikałem tą kurwę. Mokry cały jest teraz. Bierzemy terrorystów i tutaj będziemy granata do wody napierdalać. O kurwa! dwadzieścia F P S-ów. I granata kupuję i jebnąć do wody, tak? Granata mam kupić i do wody jebnąć, dobra. O kurwa, boję się tego robić, ale dobra. Czego się nie robi dla kontentu, róbcie szoty z tego. Wpierdalam granata do wody. O kurwa. Sama postać mi zaczęła chodzić. Ej, dobra, po pogram chwilę. osiem K kurwa, a nie cztery. dwanaście K. O kurwa. Co jest? Nie da się włączyć. O kurwa. Kurwa. Gaśnica. Gaśnicę jakąś trzeba, kurwa. dziewięćdziesiąt siedem stopni było, rekord pobiliśmy. Odpalam dalej.
Ej, słychać jak się pali laptop, czy nie? O kurwa. Jakby się smażył. Słychać to? O kurwa, na czerwono się pojawia.
Wesołych świąt, moje kochane dzieci!
Trevor. pięć złotych.
Ej, dobra, mam pomysł.
Dawaj kurwa rum telefony.
Odpalam w kilku kart. Czekajcie chwilę. Zaraz, og- zaraz ogarniemy. Prąd we wsi wyjebiesz? No i co z tego? Płacę, kurwa, to mi się należy. Nie, informatyk miał rację, że to jest bestia, nie komputer. Zobaczcie. Tyle kart odpalonych i normalnie można użytkować. Informatyk miał rację, że to jest bestia. Bestia jak chuj. A jest takie coś jak, nie wiem, test your computer. No i co? O kurwa, ale buczeć zaczął.